Cześć! Komputery konwertowalne wciąż jeszcze budzą nieufność niektórych użytkowników, a niesłusznie, bo zaprojektowano je dla określonej grupy klientów i pozycja notebooków o klasycznej konstrukcji nie jest przez nie zagrożona. Również system Windows dziesięć nie odstrasza już drastycznie nowym sposobem obsługi i świetnie łączy w sobie stabilność i wygodę uwielbianej siódemki z ucywilizowanymi już kafelkami. W segmencie biznesowym możemy także liczyć na bardzo dobrą jakość wykonania, najlepsze podzespoły oraz rozbudowaną funkcjonalność dodatkową. Cyfrowe piórko, modem, sprzętowe zabezpieczenia oraz możliwość dokowania to pożądane dodatki w sektorze korporacyjnym. Oto lista najlepszych naszym zdaniem rozwiązań tego typu. Zacznijmy od zawodnika wagi ciężkiej, czyli Getaca V sto dziesięć, sprzętu bardzo specyficznego. Getac od lat produkuje pancerne notebooki typu rugged o obudowach mogących sprostać nawet rajdom terenowym czy poligonom wojskowym. Getac V sto dziesięć przenosi tą solidność do segmentu konwertowalnego. To poręczny komputer o nieco większej wadze niż konkurenci, ale mogący wytrzymać upadki, wstrząsy, zalanie, zapylenie oraz wysokie i niskie temperatury. Aby dotykowy ekran pozwolił na komfortową pracę przy pełnym słońcu, jego jasność jest trzykrotnie większa niż w typowym notebooku. Obsługa dwóch baterii hot swap, rozbudowany wybór zabezpieczonych zaślepkami portów oraz liczne akcesoria dodatkowe, w tym samochodowa stacja dokująca, czynią z niego idealną propozycję dla użytkowników, którym nie po drodze z klimatyzowanym zaciszem biura. Marka Fujitsu słynie z niezawodnych i funkcjonalnych maszyn dla biznesu. LifeBook T dziewięćset trzydzieści sześć to trzynastocalowy komputer o konstrukcji klasycznego tabletu P C, zamknięty w lekkiej, solidnej formie ultrabooka. Magnezowa obudowa o bardzo smukłej linii kryje w sobie ekran o rozdzielczości Full H D lub W Q H D. W drugiej wersji będzie to matryca I G Z O o fenomenalnych parametrach obrazu. Możemy także liczyć na obecność pełnowymiarowego portu H D M I, LAN oraz gniazda dla stacji dokującej. Biznesową specjalizację wieńczy modem W WAN, rysik i bardzo dobre osiągi na baterii. Delle z rodziny X P S z pewnością należą do najbardziej urodziwych komputerów na rynku. Smukłe konstrukcje z anodyzowanego aluminium i włókna węglowego wyróżniają się także świetną jakością wykonania i niewielką wagą. Dell X P S trzynaście dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć to pierwszy model z zawiasami pozwalającymi na odchylenie ekranu o trzysta sześćdziesiąt stopni i przejście w tryb tabletu. Wyszczuplenie obudowy do poziomu czternastu milimetrów ma jednak swoją cenę. Dostępne porty to U S B typu C z funkcją DisplayPort oraz Thunderbolt trzy, więc do wygodnej pracy biurowej przyda się stacja dokująca Dell Thunderbolt Dock T B szesnaście. Niemal bezramkowy ekran Infinity Edge dostępny jest w rozdzielczości Full H D lub Q H D plus. Warto dodać, że w drugiej wersji ostrość obrazu zachwyci chyba każdego.
Dell X P S stawiają na prestiżowy wygląd, natomiast seria Latitude skupia się na funkcjonalności, co widać na przykładzie modelu pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dziewięć. Magnezową obudowę pokryto gumowatą fakturą chroniącą sprzęt przed zabrudzeniami i zwiększającą pewny chwyt dłoni przy przenoszeniu. Dzięki zastosowaniu procesorów Intel Core siódmej generacji oraz magazynu na dane w formie karty M dwa N V M E, Ultrabook zapewni osiągi niezbędne do komfortowej i szybkiej pracy administracyjno-biurowej. W trasie docenimy obecność modemu oraz wielogodzinny czas pracy na baterii. Dwóm portom U S B typu C z funkcją DisplayPort towarzyszą dwa U S B trzy zero oraz H D M I. Możemy więc liczyć zarówno na wsparcie nowego standardu, jak i obsługę sprawdzonych i wciąż popularniejszych połączeń przewodowych. Nowy ThinkPad Yoga trzysta siedemdziesiąt przynosi nie tylko siódmą generację procesorów, ale także nowy trzynastocalowy format. Rezygnując z modeli o przekątnej dwanaście i pół oraz czternaście cali, Lenovo postawiło na kompromis między nimi, zachowując przy tym świetną jakość wykonania i rozbudowane możliwości sprzętu. Czarną obudowę o ThinkPadowskiej stylistyce wykonano z włókna węglowego, jest więc lekka i bardzo wytrzymała. Zawiasy pozwalające na odchylenie ekranu o trzysta sześćdziesiąt stopni znajdziemy już u konkurentów, ale klawiatura to nadal najlepsze dostępne rozwiązanie, w dodatku z fizyczną blokadą po przejściu w tryb tabletu. Producent zadbał także o modem, chowane i ładowane w obudowie aktywne cyfrowe piórko, funkcje bezpieczeństwa oraz możliwość dokowania. Również w najwyższej biznesowej serii od H P znajdziemy urządzenie konwertowalne. H P EliteBook X trzysta sześćdziesiąt dziesięć trzydzieści drugiej generacji przyciąga wzrok aluminiową, srebrną obudową o grubości piętnastu milimetrów. Spory wybór mamy w kwestii matryc. Możemy sięgnąć po ekran U W V A o rozdzielczości Full H D bądź cztery K lub ekran Full H D z funkcją SureView, czyli wbudowanym filtrem prywatności. Po jego aktywacji nikt niepowołany nie będzie w stanie podglądać zawartości ekranu. Dwa pełnowymiarowe U S B oraz H D M I plus gniazdo Thunderbolt trzy także zwiększają biznesową użyteczność komputera, umożliwiając między innymi połączenie sprzętu z odpowiednią stacją dokującą. Obecność modemu oraz funkcji bezpieczeństwa nie jest wielką niespodzianką w sprzęcie tej klasy. Doposażyć możemy się też w aktywne piórko, by w pełni wykorzystać możliwości ekranu. Lenovo ThinkPad P czterdzieści Yoga jest rozwiązaniem nieposiadającym konkurenta, gdyż póki co jest to jedyna ultramobilna stacja robocza w wersji konwertowalnej. Obudowa wizualnie nie różni się od zastosowanej w modelu Yoga czterysta sześćdziesiąt, mamy więc do czynienia z komputerem czternastocalowym o solidnej konstrukcji z aluminium i włókna szklanego. Wysokiej klasy ekran I P S, możliwość dokowania przez gniazdo OneLink Plus oraz modem i kompatybilność z aktywnym piórkiem tworzą przenośne środowisko do profesjonalnych zadań, w którym nie zabraknie żadnej istotnej funkcji. Najistotniejsza jest jednak grafika. Dzięki układowi Nvidia Quadro M pięćset M możemy liczyć na stabilność i wydajność potrzebną do zadań ambitniejszych niż obsługa Excela.
W ThinkPadach serii X jeden znajdziemy nie tylko kolejnego prestiżowego Carbona, lecz także jego konwertowalną wersję X jeden Yoga drugiej generacji. Ultrabook przyciąga wzrok obudową z włókna węglowego o grubości siedemnastu milimetrów oraz klasyczną ThinkPadowską stylistyką przeniesioną do ultranowoczesnego urządzenia. Przy czternastocalowym formacie sprzęt świetnie sprawdzi się zarówno w podróży, jak i w zaciszu biura, w czym duży udział ma możliwość dokowania, doposażenie sprzętu w dwa porty Thunderbolt trzy oraz znakomita klawiatura, której klawisze po przejściu tryb tabletu chowają się we wnętrzu pulpitu. Nie zabrakło także modemu, aktywnego piórka oraz opcjonalnego ekranu O L E D o rozdzielczości W Q H D. Na chwilę obecną jest to jedyny laptop biznesowy z tak zaawansowanym wyświetlaczem. Biznesowy sprzęt konwertowalny to świetny dowód na to, że ekstremalna mobilność nie musi odbijać się na funkcjonalności sprzętu i znajdziemy tu rozwiązania przygotowane nawet dla bardzo wymagających użytkowników. Możliwość błyskawicznego przełączania się między trybem tabletu a ultrabooka oraz cyfrowe piórko i ekran dotykowy to przydatne narzędzia pracy w rękach aktywnego profesjonalisty zajmującego się kwestiami wymagającymi większej kreatywności niż przyglądanie tabelek w Excelu. Więcej recenzji sprzętu konwertowalnego znajdziecie oczywiście na stronach portalu lab kuźniewski kropka p l. Zachęcam także do zapoznania się z ofertą rozwiązań tego typu w sklepie kuźniewski kropka p l. Do zobaczenia!
Kuźniewski kropka p l to nie tylko sklep, lecz także recenzje najlepszego sprzętu biznesowego oraz najmocniejszych maszyn dla graczy. Warto więc subskrybować nasz kanał, by zawsze być na bieżąco z najnowszymi premierami ze świata I T.